Wystawić korektę faktury do wcześniej utworzonego dokumentu księgowego. W pierwszej kolejności w transakcji V A zero jeden należy wystawić żądanie faktury korygującej, które kryje się pod R K, i przejść do tworzenia z referencją, gdzie przechodzimy dalej do wstawienia numeru faktury, do której ma być odniesiony, odniesiona nasza korekta, i wybieramy kopiowanie z referencją do wskazanej faktury, wystawienie żądania tej naszej faktury korygującej. W ustawieniach żądania faktury korygującej to, co nas interesuje, co chcemy zmienić w stosunku do dokumentu pierwotnego, zaznaczamy tę pozycję i pod ikoną warunków wybranej pozycji zmieniamy tę wartość na taką, która nas interesuje, na przykład obniżę w tym przypadku o tysiąc złotych cenę jednostkową. W przypadku tworzenia korekty żądania faktury korygującej musimy także zdjąć blokadę faktury, ponieważ domyślnie ta blokada jest nałożona, trzeba zdjąć tę blokadę faktury poprzez wybór pustego pola w przeglądzie pozycji. Dodatkowo w zakładce sprzedaży możemy podać powód zlecenia, podobnie jak w przypadku tworzenia zwrotu, tak samo tutaj możemy wybrać powód wystawienia tej naszej, tego żądania faktury korygującej. Po określeniu w żądaniu faktury korygującej, o ile zmienia się wartość, ewentualnie ilość wystawiana w stosunku do faktury wcześniejszej, podaniu powodu zlecenia oraz zdjęciu blokady faktury, możemy to nasze żądanie faktury korygującej zaksięgować. Ostatnim etapem jest wystawienie faktury korygującej, czyli zaksięgowanie tego żądania faktury w transakcji V F zero jeden, gdzie podstawiony jest z automatu numer naszego żądania faktury korygującej. Ostatnia rzecz, która nam pozostaje, to zapamiętanie tego, tego dokumentu i otworzenie faktury korygującej o numerze nadanym przez system.